Top 5 ciekawostek o kapibarach. Numer 1. Największe gryzonie na świecie. Kapibara to największy gryzoń na świecie. Dorosłe osobniki mogą osiągać długość do 1,3 metra i wagę do 60 kg, co czyni je znacznie większymi od innych gryzoni. Numer 2. Społeczne zwierzęta. Kapibary są niezwykle towarzyskimi zwierzętami. Żyją w grupach, które mogą liczyć od 10 do 20 osobników, a ich silna więź społeczna jest kluczowa dla ich dobrostanu. Z tego powodu kapibary bardzo rzadko występują samodzielnie w naturze. Numer 3. Zdolność do pływania. Kapibary to świetni pływacy. Potrafią spędzać długie godziny w wodzie, a ich ciała są doskonale przystosowane do życia w wilgotnych środowiskach. Mają specjalnie przystosowane nozdrza i uszy, które mogą zamknąć się pod wodą, co pozwala im na swobodne nurkowanie. Numer 4. Miłość do relaksu. Kapibary są znane z relaksującego zachowania i uwielbiają spędzać czas w opustoszałych miejscach, często odpoczywając w słońcu. Są bardzo łagodne i łatwo adaptują się do obecności innych zwierząt, co sprawia, że są popularne wśród osób trzymających je w domach. Numer 5. Dieta roślinna. Kapibary to roślinożercy, których dieta składa się głównie z trawy, roślin wodnych i kory drzew. Są również znane z jedzenia swojego kału, co pomaga im w trawieniu i przyswajaniu składników odżywczych z roślin. Zaobserwuj po więcej ciekawostek.